Major! Patrz co mam. Nowa kamera. To co? Idziemy na spacer sprawdzić, jak nagrywa. To będzie pierwsze wideo z GoPro. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, zmieńmy kamerę. No co tam, Major? Tak. Tym kręciliśmy wcześniej. Samsung Galaxy S osiem. A także kamerą z Sony, której tutaj nie mam. Pokaż się. Mam nadzieję, że wszystko dobrze ustawione. Jak widać, śnieg spadł i to jest dla Majora najważniejsze. No w sumie możesz lizać obiektyw. Jest zabezpieczony folią ochronną. Jeszcze kupiłem szelki, żeby montować kamerę na grzbiecie Majora, więc będziemy robić nagrania z mojej i Majora perspektywy. Powinno być fajnie. To co, Major, idziemy na spacer i sprawdzamy, jak kamerka nagrywa, tak? Dobra. Chodź, idziemy po szelki. Śnieg. Trochę śniegu spadło. Major kocha śniegi, dlatego taki mokry. Z takim kątem widzenia w kamerze mogę widzieć Majora i to, co się dzieje przed nim jednocześnie.
Czekaj, Major.
A few moments later.
No i oczywiście co się stało, Major? Bateria się w GoPro skończyła. Dzisiaj przyszło, odpakowałem. Ja pisał jeszcze szesnaście procent, ale już się skończyła. Dobra, biegnij. Patrz, co my tu mamy. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale... Major! Co widzisz? Prawdziwy skarb dla Majora. Masa pociętych drzew. No, przynajmniej będzie można od razu zobaczyć różnicę między nagrywaniem smartfonem a GoPro Hero osiem Black. E, taki model kupiłem. Chodź, Major. Liczę na dużo fajnych ujęć z perspektywy Majora w końcu. I bardziej stabilnego, mniej trzęsącego się wideo. Także następnym razem postaram się nakręcić z perspektywy Majora na zamontowanych na nim szelkach specjalnie z uchwytem na kamerę GoPro. Więc czekajcie cierpliwie. Następny film, mam nadzieję, będzie o tym. A na razie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.